Cześć, witajcie. Hej, cześć, witajcie, z tej strony Kaktusik Andrzejo. Z tej strony Kaktusik Andrzejo i dzisiaj będziemy sobie grali w Brawl Stars! No, także bardzo fajnie będziemy sobie grali w Brawl Stars. Kolejny odcinek, wczoraj był już odcinek, gdzie no tam z jedną ręką nam nie pykło, ale to nieważne. Dobra, to w takim razie gramy sobie teraz Poco, bo widzę, że mam na nim misję. Akurat nie chcę zadymy grać, ale zagrajmy sobie starcie solo. Wczoraj też grałem Poco, ale nie udało mi się dokończyć misji. I tak, po prostu sobie zagramy teraz, no i zobaczymy, jak nam ta ręka wyjdzie. Także Sambik i Snowbambik, dobra. Ktoś tutaj chce mnie atakować, panie P. Proszę pana. He, he. No dawaj, dawaj, jest, udało się, porobiliśmy. Dobrze, yeah, man. No a ten w ogóle kurczaczek chce mnie zabić. Dobra, 3 power cubesy mamy, chodźmy na tego Daryla. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra. Dobra. To jest B. Ale ona ma teraz ten dobry. A, nie ma! Dobrze, dobrze, dobrze. Kurde. To! No nie! No nie! Dobra, teraz zagramy z zadymkę. Tutaj zagramy w zadymkę Tarą, bo no bo tak, bo ja lubię całkiem Tarę, fajna jest i mam do niej nawet skina. Chodź, ciapoku. Dobra, mamy piłeczkę, dawaj, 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 dawaj. Dobrze, dobrze, oj, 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 tutaj normalnie w komentatora się zamienię zaraz. Dobra, lecimy. Walczymy, walczymy. Chodź tu na niej. Dobra, na niej nie żyje, ale jest ciężko, jest ciężko, jest ciężko. Powiem tak, jest ciężko. O, Jesus, co tu się dzieje? Tu są dwóch ziemniaków. Ła, ale oberwałem. O kurde, aj. Niestety. I pyk! Dobra, uleczacz. Dobrze. Dobra, teraz z piłeczką, patrzcie. Ronaldo! Dawaj, dawaj. Lecimy, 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 lecimy. Nie mogą nas tak samiczyć. Nie mogą. Nie. Dobra, dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, Jing-Jangu. Dobra. Jest 1-0 chyba. No dobra, nieważne. Tutaj to było smutne, bo straciliśmy bramkę w tym momencie. Nie wiem, czy nam to się uda. Dobra, słuchajcie, rzucam ulta. Serio? Tamta ręka była nieciekawa, bo była remisowa potem i się w końcu to nie skończyło. Nic mi to nie dało, żadnych pucharków ani nic. Także Także lecimy dalej. Dobra, sobie zagrajmy Surge'em, sobie zagramy na zadymce. Sobie Surge'ykiem zagramy. O, ale mnie obili, ale mnie obili. Dobra, dawaj, dawaj. Kurczę, giną nam tam ludzie. Niestety. No nie, zostałem sami to z jaką małą ilością HP. Co to jest? 19 HP, co to ma być? Ja nie mogę. Dobra, 19 HP, czy przeżyję? Dobra. Tak trochę tak nie mogę ująć. Dobra. Kurczę, au! Dobra. Czemu ten Surge musi być taki wolny? Co to jest? Ty na siłownię nie chodziłeś? Dobra. Mam piłeczkę. Mam piłeczkę, nie jest najgorzej. Piłeczkę tutaj. Dobra, dobra, tutaj jest Nani. Dobra, podajemy tutaj. Se podam. Nani, daj. Dajesz radę? Podaj, weź to, weź to piłkę i strzelaj, strzelaj! Strzelaj, ja ich zajmę, kurczę! Ja nie mogę, co tu się stało? Naprawdę. No nie. Nie! Dobra, Nani leży. Fuck, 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 fuck. Ona będzie strzelała. Dobra, nie trafi chyba, ale się boję. Dobra. To się tak... O nie! A, nie ma chleba. Dobra, dawajcie, dawajcie, strzelam. Strzelam tę bramkę, dawaj, pyk! No nie, nie strzelił, ale dobra. Koniec rozgrywki, wygraliśmy 1-0. Także pozdro. Także fajnie. Fajnie, fajnie, że wygraliśmy. Dobra. To chyba... Dobra, to ten. Co to jeszcze można zrobić? Poczekaj, chwila, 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 sambik. Postanowiłem, że zagram sobie Max, bo fajna jest Max, bo ja ją całkiem lubię i mi się niedawno trafiła, nie mam jej na jakiejś wysokiej randze. Dobra, chodź tu, Jessie, chodź. No chodź. Ej, ten Carl to jest normalnie jakiś porąbany. No idziesz? No odejdź, no nie! Ty, bo Jessie mnie zaraz zabije. Ty, Jessie. Aha. Fajnie. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli chcecie kolejne odcinki z Brawl Stars, bo się teraz w sumie zastanawiam, czy zrobić odcinek z Brawl Stars następny, czy zrobić z Minecrafta, bo w sumie tak się zastanawiam i wydaje mi się, że może udałoby mi się zrobić tego z Minecrafta na telefon, bo na komputer to jeszcze nie jestem w stanie. Ale na telefon to myślę, że spróbuję zrobić, jeśli będziecie chcieli. Napiszcie, znaczy, no, zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie Brawl Starsa, a jeśli chcecie Minecrafta, to po prostu napiszcie, że dawaj Minecraft albo coś w tym stylu. No i tyle po prostu. Nic tu więcej nie będę dodawał. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku.